Siema widzowie, jesteśmy z Marcelem.
Siema, siema.
W sensie Mar ja jestem z Marcelem Nowackim, bo ja jestem Kamilos X D i od robimy, robi, robimy unboxing kart piłkarskich Top Class. Otwieraj pierwszą paczkę.
Dobra, start.
<clears throat> Dobra, i co tu będzie?
Może nic ciekawego.
Pokazuj, żebym mógł kamerą. Dobra, pokazuj od tyłu. No i jak tam trafisz dobre karty. No, Bellingham.
Mm.
Chiesa. Dyran.
A, tutaj.
<clears throat> Tu jest Winner.
<gasps> Lepiej.
Magic Mixa. Max Power.
Trzy, cztery, pół. Okej.
Dobra, kolejną paczkę otwieram ja, ok?
Czemu to? Na końcu. Żebyś miał najlepszą magię.
Aha. Dobra.
Ty to posprzątasz później.
To ja. Dobra, jestem kamerzystą twoim. Dobra, otwieramy. Strzelcie suba i łapkę w górę, bo u Marcela na kanał y, wiem, wiem, nie wiem, nie wiem ile Marcel ma subów. Chyba z kilkanaście.
E, chyba siedemnaście.
No, dobijamy u Marcela trzydzieści subów, bo może ma dwadzieścia, a my o tym nie wiemy. Zdobijamy trzydzieści subów u Marcela.
Od przodu, o tak? Tak przekręcić?
No, od tyłu i potem przekręcaj, no.
Przekręcić?
Dobra, mam.
<gasps> Już coś tam widziałem! Stary, ja tak zrobiłem i coś widziałem dobrego. O nie, ja chyba wiem, co tam jest. Nie, już wiem, co tam jest. O, co to jest Magic Mix.
Magic Mix.
Dobra. To...
Max Power. Kolejny Magic Mix.
Myk.
Dostanę jednego. Lewego trafił! Dobra.
Myk. I nic nie ma.
Otwiera, dobra, otwieraj ostatnią saszetkę.
Ja jestem lepszy trochę.
Otwieraj ostatnią... Widzowie, zanim ja dam tą saszetkę Marcelowi, czekaj.
Tamten
Zanim ja dam tą saszetkę Marcelowi, walnijcie suba z dzwonem. Trzy, dwa, jeden. Jeżeli zostawiliście suba z góry, dzięki. A Marcel otwiera kolejną saszetkę. I co tam dostałeś?
Nie wiem, może nic. Oj, nic nie było.
Jakby to powiedzieć, top class.
Me.
Karty piłkarskie zrobiły się teraz mega popularne.
Me. Me.
No i właśnie.
O. Me.
Dembele! Rusza się jak ciele. Nie no, tego bramkarza.
Me. I chyba...
Tu dostałeś, tu dostałem. Mam tego, tą, tego Rainbow Master. Tego Harry'ego Kane'a mam też.
Ulala.
Przecież to... Dembele. Dobra, teraz ja otwieram ostatnią paczkę, bo tak była umowa.
Dembele.
Trzymaj.
I tu jest trzydzieści kart?
Nagrywaj. No chyba.
Ojeju.
Dobra, widzowie.
trzydzieści
Otwieram za trzy, dwa, jeden.
dwa, jeden.
Od dołu, żeby było szczęście. Ja nie otwieram.
Kamil, nie, drugą stroną, Kamil, drugą stroną. No i wtedy będzie od tyłu.
Ja nie otwieram tak jak Marcel, tylko
Co?
rozrywam to. O, i tak robię.
O, już widzę coś. Aj,
Ja zawsze tak otwieram. To klasik.
już coś widzę.
I mam, mam Lewandowskiego.
Poka.
Holanda!
Stary, ej, stary, wiesz ile mam już lewych teraz?
Tego, te, tego typa.
Czterech lewych teraz mam.
Winnera z Francji.
<laughs> Ulala.
Tego pana Masterclass.
Tego nie widzimy. Teraz widzimy.
A jakie dostanę od ciebie karty? Ja bym chciał chociaż jednego Magic Mixa.
Pa, pa.
Nara, widzowie.
Nara.